Cześć, z tej strony Cukierkowa Egzorcystka, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy znowu już na trzecim sezonie ThunderIsland i zaczynamy od tego w sumie samego miejsca. No właśnie. <laughs> Koń też się tu wpakował. Czekajcie, teraz trzeba stąd wypłynąć. Jakie są lagi. Yeah. Ten komputer normalnie nie ogarnia. O, jest samouczek. Wow. <laughs> Moment, poczekajcie, bo mi się znowu coś zwiesiło. Jest samouczek, więc idziemy do samouczka. No, musisz iść do samouczka. Dobrze, idźmy do samouczka. Tu jest samouczek, okej. Oh my goodness. Dobra, nieważne. Chciałam się zapytać w sumie po co jakby dalszym osobom, które już więcej troszeczkę znają. Samouczek, ale okej. W sumie to też jest jakaś opcja i fajny taki dodatek do gry też. Okej. Klikniemy sobie tutaj. Klikniemy sobie na tu. I tak. I teraz wy chyba nie zobaczycie tego, co będzie się działo. Nie zobaczycie. Tak. Albo mogłam mieć nie. <laughs> Dobra, nieważne. Czekaj, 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 czekaj. Dla nas. Nie skupiłam się na czytaniu. Aha. O nie, no naprawdę.
Pomost, schody, mapa. Aha. Sorry, nie ogarnęłam jakby <laughs> o to teraz jakby chodziło tutaj. Okej, mamy poziom. Lecimy dalej. Ale się zacina. Okej, czyli lecimy od nowa. Muszę coś z tym ogarnąć, ale nie wiem, jak to ogarnąć. Okej, ogarnę. Później. Później to ogarnę. Teraz pewnie będzie powrót do... No właśnie. No, oj, ja cię kręcę. On tutaj się pojawił. Co jest? Okej. No. Mhm. Znam praktycznie całą tą mapę już. Więc <laughs> no, możemy to przeskrolować. No nie. <laughs> Czemu? Czemu tego jest tak dużo? Czy ja mam tu... No, to nieważne. Nie mogę normalnie z siebie samej już. Przeszłam tak właśnie, dobrze. Dobrze, nie będę was zanudzać. <laughs> Zrobię to sama i się spotkamy za chwilę przy tym smoczku. Nie wiem, będę jako to smoczek. To będzie dla mnie smok, więc będę go nazywać smokiem, ok? Nie przeszkadza wam, mam nadzieję, że to... Okej, dotarłam, przeszłam całą tą drogę, wszystkie te <laughs> drogowskazy i teraz możemy wejść do miasta. Nie wiem, po co mi jest jakby ten samouczek, skoro już raz jakby rozpoczynałam. Ale dobrze. No idź. Czemu mi to nie chce iść? Jest, udało się. Poszedł ludzik.
Okej. Aha, muszę bliżej podejść. Sobie na szybcie podejdę, bo zaraz będzie i w miasto. <laughs> Okej. Już nie będę robić pauzy, ale wiem, że to trochę nam zajmie, nie zajmie nam to chwili, tylko troszeczkę dłużej. Bo coś się dzieje i strasznie laguje. Ale dobra, wiecie co, nie będę was męczyć po prostu. Zobaczymy się na miejscu. Okej, <laughs> dotarliśmy do miejsca docelowego. I dobra. Fajnie, tutaj muszę pochwalić, bardzo ładnie wygląda spawn. I ogólnie podoba mi się, widzę, co zostało zmienione. <laughs> Fajne, tak z zimowego na taki wiosenny, taki fajny, żeby poczuć ten klimat. Dziwne, żeby nie. Aha, tak, już wiem, dobra. Się nie skupiłam na tym, że już się skończyło. <laughs> Ja cię kręcę. Dobra, widzimy się u Trwala. Czy tam na tartaku. Widzimy się później. Także okej, znowu się udało, znowu jesteśmy przy tym stworku, przy tym czymś, co tak jest nad powierzchnią. Nie wiem, dla mnie to jest smok, ja będę to nazywać smokiem, główka smoka. Musicie się przyzwyczaić. <laughs> Okej.
Okej, także <laughs> nie wierzę. Znowu się widzimy na miejscu i tak będzie długo, długo, <laughs> nie no, żartuję. Zobaczymy. Okej, już widzę nową rzecz, także fajnie, fajnie. Albo wcześniej po prostu jej nie zauważyłam. <laughs> Ale chyba ona jest nowa, nie? Okej, czyli to jest magiczne drzewo, tak? Coś takiego? Gdzie to magiczne? To jest to magiczne drzewo? Stąd możemy brać drewno, czy nie? Aha, w sensie można stąd kopać, tak. Sobie mogę stąd wziąć? Mogę. Hello. Nie wiem. Fajny taki patencior. Tylko no nie powinno się odnawiać? Nie. Właśnie, to się odnawia. No, coś mi nie pasowało, że to się <laughs> nie odnawiało. Takie, to fajny taki dodatek do gry. Także kozak i plus jeden, o tak, o plus jeden do gry, bo jednak faktycznie nie trzeba iść na ten survival, można tu przyjść, pokopać to drewno, jeżeli jest potrzebne i pójść sobie dalej. No także to jest faktycznie taki plus i fajny dodatek do gry. Także tutaj plusują. <laughs> Też możecie napisać, jak mi się wydaje, czy to jest fajny dodatek, czy jednak takie nijakie. Chyba każdemu będzie podobał taki dodatek do gry. Jednak nie trzeba nigdzie iść, można się dopełnić. No.
To idziemy do tego naszego kolegi, który mi każe no. On tu był, nie? On tu był przecież. Się kręcę. I tego smoczka. Tu to jest, okej. Smoczek. <laughs> Okej. No, prawdziwa magia. Okej, kilof. Drewniany kilof. Okej. <clears throat> Drewniany. Okej. Gdzieś tyle, nie? Na pewno starczy. Zróbmy sobie kilofik pierwszy, tak jak on tu mówi. I pewnie będzie kazał nam iść do kopalni, a kopalnia jest dość daleko. Kilo zrobić. Nie lepsza była siekierka. Musiałam sobie już przypomnieć, jak to się nazywa. <laughs> Okej, zobaczcie. Pff, nie kumam tego trochę, ale dobra. Dobrze mówiłam, że będzie nam kazał iść do kopalni. Do mapy tartak. Gdyż zobaczycie się pod mapą tartak. Także widzimy się ponownie teraz przy mapie. <laughs> Yeah. Co to się włączyło? Tutaj znowu z nim. Tak.